Ostatnio w Akademii Tańca.
Skoro nie mogę zatańczyć solówki na zawodach, to muszę odejść.
A dokąd chcesz pójść?
Chris zaproponował mi solówkę na zawodach w barwach Superstar.
Naprawdę?
Myślę, że wcale nie Elita jest drużyną, która nam zagraża. To studio Życie dla Tańca, wygrani sprzed roku.
Mają tylko jednego tancerza, bo potrzebują go, żeby przejść przez męską solówkę.
No dobrze, to czas zacząć od naszych męskich solistów.
Zawody krajowe to coś o wiele większego niż sobie wyobrażaliśmy.
No, Eldon jest niewiarygodny i współczuję każdemu, komu przyjdzie się z nim zmierzyć.
Jutro na zawodach pokażemy, co potrafi Akademia Tańca.
Witam w drugim dniu 17. dorocznych Krajowych Mistrzostw Tańca Doskonałego. Nazywam się Chuck Anderson i jestem gospodarzem u boku mojej pięknej koleżanki Tree Armstrong. Co słychać, Tree?
O, czuję się świetnie, Chucka, jak ty?
To wszystko jest takie ekscytujące. Wczoraj zobaczyliśmy pierwszych 32 solistów i połowy tych zespołów nie ma już z nami.
Dokładnie tak, Chuck. Dzisiaj zobaczymy na scenie pozostałych 32 solistów i pożegnamy kolejne 16 drużyn. A teraz już czas na pierwszego solistę w dniu dzisiejszym. Lakota ze studia Lisy Mays. Zobaczmy, co potrafi.
Obserwujemy właśnie kolejny pojedynek w rundzie solistów. Każdy pojedynek to bezwzględna eliminacja.
Jeżeli solista przegra, jedzie do domu z całą drużyną.
Czy ty się denerwujesz?
A nie.
Eldon powinien być zdenerwowany, bo jak nie przejdzie przez tę rundę, to nikt z nas tu nie zatańczy.
Aż tak bardzo się nie denerwuję. To tylko taniec. A na pewno bardziej bym się denerwował randką z dziewczyną.
Prawda, to prawda.
Nie mogę się doczekać, kiedy wyjdę na scenę. Nie mogę się doczekać, żeby pokazać, co potrafi Akademia Tańca.
Daniel! Hej! Ale miło cię widzieć. Co słychać? Bardzo się ucieszyłam na widok Daniela. Stęskniłam się za nim.
Niewiele.
Mów, jak jest w Superstar. Jak Chris?
Dobrze. Eldon i ja braliśmy udział w przesłuchaniu do męskiego solo na zawody i to jego właśnie wybrali.
Daniel pragnął najbardziej na świecie zatańczyć solówkę na zawodach, więc cieszę się, że Akademia Superstar dała mu tę szansę. Dobra, a co nowego?
Wiesz co? Muszę odnaleźć mój zespół i nie mam na to czasu.
Co? Daniel? Z Danielem dzieje się coś dziwnego. Nigdy wcześniej nie zachowywał się w ten sposób.
Jestem bardzo oschły w stosunku do Giselle, bo zachowuję twarz pokerzysty, a poza tym jestem już w Superstar, a nie w Akademii, więc dlaczego mam się przyjaźnić z kimkolwiek od nich?
Nie przejmuj się nim, Giselle. Próbuje nas zastraszyć. Chodźmy.
Akademia Tańca.
Tancerze są fantastyczni. Mam tylko nadzieję, że Eldon da radę ich pokonać.
Niezły pokaz Akademii Tańca Vlada, ale jak wypadną w porównaniu ze studiem ZDT? ZDT to oczywiście życie dla tańca. Albo inaczej, żądne destrukcji tancerki, ale teraz ich męski reprezentant.
Wiesz, że mają go w drużynie tylko dlatego, że tu w zawodach krajowych potrzebny jest męski solista?
Poważnie?
Tak.
To jedyny powód, dla którego go trzymają. To kwintesencja życia dla tańca.
ZDT i Rocco, który wystąpi przed państwem w Krajowych Mistrzostwach Tańca Doskonałego.
Fantastycznie! Co za wyprost! Jaki on jest szczupły.
Ten koleś jest niewiarygodny.
Tak. Technicznie jest naprawdę mocny i do tego ma z 5, 6 lub więcej metrów wzrostu. Więc kiedy wykonuje figury, robi to o wiele większe wrażenie.
O, jaki świetny ten skok szpagatowy. <laughs> Co za wrażenia!
On jest strasznie wysoki, a na scenie wydaje się jeszcze wyższy. I do tego jego nogi są niemożliwie długie. To naprawdę imponujące.
Nie mogę uwierzyć, jak niesamowity jest Rocco. To dopiero pierwsza runda, a mam wrażenie, że ZDT już wszystkich deklasuje.
I to był pokaz Rocco. Fantastyczny początek życia dla tańca. Przecież ten facet jest tak długi, że wróży ZDT bardzo długą obecność w krajowych mistrzostwach tańca doskonałego.
Jurorzy podjęli decyzję. Studio, które przechodzi do rundy małych grup, to Życie dla tańca!
Nie jestem zaskoczony wygraną Rocco. Przecież jest z ZDT, więc tak, to mnie wcale nie zdziwiło.
Wiesz, z kim rywalizujesz?
Właściwie to jeszcze nie.
Nie wierzę, że Eldon nie sprawdził, z kim rywalizuje.
Jestem tak podekscytowany, że aż zapomniałem sprawdzić. Wchodzę pewnie za jakąś godzinę, więc może pójdziemy zobaczyć.
Tak, to chodź sprawdzimy. To jedna z najważniejszych rzeczy. Cały Eldon.
<laughs> No, ciekawe.
Dobra, no to nie tutaj. O, Superstar Studio.
Superstar.
A kim są Superstar?
Nie mam pojęcia. Nazwa wydaje się znajoma.
A kojarzysz, kto jest tam solistą?
To ja. Chyba znowu się zmierzymy. Bardzo mnie ucieszyła rywalizacja z Eldonem. To będzie duża satysfakcja i pewien rodzaj mojej małej zemsty.
No dobra.
Powodzenia. Będzie potrzebne, bo cię powalę.
On ma chyba ze sobą jakiś problem.
Kiedy Eldon z tobą skończy, będziesz żałował, że odszedłeś z akademii.
Opuścił studio tylko dlatego, że to ja dostałem tę solówkę. Więc dzisiaj mu udowodnię, że na to zasługiwałem i że nie mógł nic na to poradzić.
Zobaczymy.
Ale będzie rywalizacja. Wierzę, że dzięki temu Eldon będzie walczył jeszcze ostrzej.
Jestem gotowy dać czadu i to przynajmniej dwa razy bardziej.
Dwa razy bardziej.
To zabawne, że jestem w parze z Eldonem, bo jest cała masa innych solistów, ale to rodzaj przeznaczenia, że spotykamy się podczas pierwszej rywalizacji.
Wcześniej pokonałem Daniela, ale on jest naprawdę dobry, a teraz bardziej zmotywowany. Wiem, że jeżeli dzisiaj nie dam z siebie wszystkiego, to mogą odesłać nas do domu.
Już czas.
Czuję wewnątrz, że chcę tam już wyjść i rozerwać dosłownie wszystko na strzępy.
Hej, jesteś gotowy?
Tak, i to bardzo gotowy. Popatrz, popatrz.
Eldon wydaje się teraz być niewiarygodnie skoncentrowany. Jest to bardzo dobry sygnał, bo oznacza, że jest gotowy.
Wszystko będzie dobrze, tak? Wszystko dobrze.
Powodzenia, Danielu.
Kate próbuje mnie zdekoncentrować, zawsze bardziej sprzyjała Eldonowi.
Jak się masz?
Dobrze, a ty?
Dobrze, ale tęsknię.
Tak, ja też za tobą tęsknię. Twoja choreografia? Tak.
Oczywiście, ale musiałem wyciągnąć z worka wiele sztuczek.
O, to z przyjemnością obejrzę.
Ja też.
Powodzenia.
Wam również.
Tak, i tu pewna ciekawostka. Daniel tańczył kiedyś w Akademii Tańca. Do czasu, aż główny choreograf Akademii postanowił zmienić trochę swoje barwy i przeszedł do innego studia, a za nim podążył Daniel.
To już trzeci raz Superstar biorą udział w krajowych mistrzostwach tańca doskonałego, ale mają zupełnie nową twarz w tej konfrontacji, a jest nią właśnie Daniel.
Bardzo dużo zaryzykowałem, odchodząc z Akademii Tańca i przenosząc się do Superstar. A oni wszyscy są tutaj, żeby mnie oglądać i oceniać wraz z tysiącami widzów, więc zdecydowanie czuję teraz dużą presję. Tą solówką muszę wiele udowodnić, dlatego razem z Chrisem ciężko pracowaliśmy, żeby w moim tańcu pojawiło się coś nowego. Akademia Tańca spodziewa się mojego dobrze znanego, miękkiego baletowego stylu współczesnego, ale pokażę coś zupełnie nowego.
On ma całkowicie nowy styl. Jest twardszy i bardziej intensywny.
Daniel był chyba jednym z najbardziej niesamowitych tancerzy, jakich kiedykolwiek widziałam, a teraz jest jeszcze lepszy.
To jest dopiero pierwsza runda tych krajowych mistrzostw tańca doskonałego. Męskie solo, a chciałoby się, żeby trwała wieki.
O, tak jak mówiłem, Akademia Superstar jest z nami już po raz trzeci, ale dla Daniela był to dopiero pierwszy raz w gorącym świetle naszych reflektorów i spisał się naprawdę znakomicie. A ty jak myślisz?
Jak najbardziej. Trzeba przyznać, że zdecydowanie po jego występie poprzeczka została zawieszona wysoko. Ciekawe, jak zareaguje na to jego były kolega z Akademii Tańca.
Nie chodź tutaj.
Taniec Daniela był fantastyczny. Bardzo się rozwinął od czasu, kiedy odszedł z Akademii Tańca. Niechętnie to przyznaję, ale dobrze mu to zrobiło.
Właśnie tak miało być.
Przejście do Superstar spowodowało zmianę w tym, jak się ruszam jako tancerz i sądzę, że była to słuszna decyzja, bo przerosłem akademię.
Faktycznie się poprawił, ale to tylko podnosi mi adrenalinę. Wiem, że jak tylko wyjdę na scenę, to absolutnie nic mnie nie powstrzyma, żeby zatańczyć najlepiej jak się da.
No cóż, Tri, jednak wygrana w regionie dość niewiele tutaj znaczy. Akademia Tańca zaczyna nową przygodę w Krajowych Mistrzostwach Tańca Doskonałego w rundzie męskie solo. Na scenie widzimy Eldona, byłego kolegę Daniela. Technika i pasja aż biją z tego świetnego występu. Ta energia wydaje się taki silny.
Dokładnie tak.
Nawet wcześniej o tym nie pomyślałem, że fabuła mojej solówki to w pewnym sensie fabuła mojej przygody z Akademią Tańca. Na początku wszystko szło dobrze, było fajnie i bez problemów, a potem zaczęły się dziać różne rzeczy. Straciłem pewność siebie, straciłem Michelle, straciłem solówkę, ale się nie poddałem. Odbudowałem relację z Michelle, nareszcie dogaduję się z Hunterem i teraz czuję, że Akademia Tańca to moje miejsce.
Eldon prezentuje wszystkie swoje najlepsze triki. Idzie mu świetnie.
Jest fenomenalnym tancerzem. I wiecie co? Cieszę się, że Eldon jest moim przyjacielem.
Oglądanie występu Eldona troszkę sprowadziło mnie na ziemię. Byłem chyba jednak zbyt pewny siebie podczas swojej solówki i tylko mam nadzieję, że to nie będzie mój upadek.
Jak widać, mamy na widowni owację na stojąco.
Zdaje się, że im się podobało.
Co do tego nie mam żadnych wątpliwości, Trini. Jestem bardzo ciekawy werdyktu, ponieważ Daniel rozłożył na scenie wszystkie karty, a Eldon według mnie co najmniej mu dziś dorównał. Jak myślisz?
Myślę, że jurorów czeka bardzo trudna decyzja i wcale im teraz nie zazdroszczę.
Powodzenia.
Dzięki.
Zatańczyłem najlepszy taniec w moim życiu, więc cokolwiek się wydarzy, jestem szczęśliwy.
Solista, który wygra to pierwsze starcie, przechodzi wraz ze swoją drużyną do rundy małych grup.
Oczekiwanie na informację, czy wygrałem, jest najbardziej stresującą chwilą.
Wszystko waży się w tym momencie, a ja nie mogę się już doczekać werdyktu.
Jurorzy przeliczyli w tabeli wszystkie punkty i drużyną, która przechodzi do drugiej rundy, jest...
Nie chcę tego tylko dla zespołu, ale także dla niego. Zasłużył na to.
Akademia Tańca!
Tak ciężko pracowałem, żeby być doskonałym, a nie jestem. I nie wiem, jak się z tym uporać.
To niesamowite uczucie, że jesteśmy znowu o krok bliżej do zdobycia tego zwycięstwa.
Zaczyna się najbardziej mobilizujący moment, bo wszyscy tancerze są podekscytowani, zainspirowani, więc będą pokonywać wszystkie kolejne rundy.
Nie mogę się doczekać małych grup. Chłopcy są świetni.
Z choreografią Luthera Browna musi nam się udać.
To był dla mnie bardzo trudny dzień po tym, jak spotkałam Daniela, więc próbuję się zrelaksować i pobawić.
Cześć.
Hej, Daniel. Wiesz co?
Ja...
Bardzo się cieszę, że tu jesteś. Chciałam ci powiedzieć, że twoje solo jest wspaniałe. Tak, dech mi zaparło, Danielu.
Serio? Dzięki. Ja przyszedłem, bo muszę cię przeprosić.
Jestem bardzo szczęśliwa, że Daniel przyszedł przeprosić, bo nie wiem, ile bym jeszcze wytrzymała, <laughs> nie mogąc z nim porozmawiać.
Myślę, że zbyt długo czekałem z przeproszeniem Giselle. Była moją najlepszą przyjaciółką w akademii i akurat tę przyjaźń chciałbym zachować.
Wiem, dlaczego opuściłeś akademię. Chciałeś swojej chwili.
Przepraszam na chwilę. Witaj, przyjacielu. Nazywam się Sergi i jestem dyrektorem Wydziału Tańca w Juilliard.
Juilliard to najlepsza szkoła tańca na świecie. Kiedy się ją kończy, to praktycznie karierę tancerza ma się zagwarantowaną, bo bardzo, bardzo, bardzo ciężko jest się tam dostać.
Masz w sobie coś wyjątkowego, mój przyjacielu. I chcę, żebyś wziął udział w przesłuchaniu do Juilliard, więc zadzwoń do mnie i umówimy się w przyszłym tygodniu. Nie widziałem tak wielkiego luzu i ognia od czasów młodego Miszy w Moskwie <laughs> przed 40 laty.
To było marzenie Daniela od czasów dzieciństwa. To takie niesamowite. Jestem z niego bardzo dumna. Naprawdę jestem. <laughs> Daniel! <laughs> To wspaniałe!
To się stało? Okazuje się, że nie trzeba wcale wygrać, żeby być dobrym.
No nie mogę!
Mam gęsią skórkę.
Tylko pamiętaj, ja cię uczyłam.
Nie zapomnę.
Przeszliśmy do rundy małych grup i odzyskałam mojego najlepszego przyjaciela. Zawody krajowe są jeszcze lepsze niż myślałam.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Teletoon Plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięki montaż Maciej Wrzesiński. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak-Masica. Wystąpili Zuzanna Galia, Julia Kunikowska, Józef Pawłowski, Natalia Jankiewicz, Karol Osentowski, Krzysztof Czapliński, Dominika Sel, Jagoda Stach, Julia Jędrzejewska i inni.